Cześć, z tej strony SmartBob. Dzisiaj chciałbym pokazać, w jaki sposób od podstaw skonfigurować suplę, ustawić ją i podłączyć do aplikacji na płytkach, które wykorzystują ekspandery wejść i wyjść. Jak wiecie, ta moja tutaj duża płytka wykorzystuje dwa ekspandery. W zależności od modelu mogą one być zlutowane z przodu lub z tyłu. Tutaj mamy je zlutowane z tyłu. W tym przypadku są to ekspandery MCP23017, które działają na szynie I2C. I teraz, jak wiecie, szyna I2C jest to szyna adresowalna, to znaczy, że każdy jej element musi mieć na stałe przypisany swój adres. Te ekspandery mają taką właściwość, że mają one wejścia do wybierania adresów i ja tutaj zostawiłem na swojej płytce takie miejsca, gdzie użytkownik albo może przylutować tak zwany dip switch, gdzie będzie te adresy wybierał przełącznikiem, lub też ma przylutowane na stałą adresację za pomocą zworek. Tutaj jest też taka krótka ściąga. Jak widzimy, brak zworek to jest adres 20, wszystkie zworki to jest adres 23, więc teoretycznie ta płytka mogłaby obsługiwać jeszcze jedną taką dodatkową dużą płytkę, czyli w sumie 4 ekspandery. Jednak ze względu na jakby obsługę kodu i możliwości tego procesora ESP32, no nie polecam używania 64 wejść lub wyjść. Lepiej jest jednak to zrobić na maksymalnie 32 wejściach lub wyjściach. Wtedy ten jakby oprogramowanie jest bardziej stabilne. Oczywiście inne oprogramowanie mogłoby działać lepiej. Supla, z tego co zauważyłem, no trochę się gubi, jeżeli tych wejść jest za dużo. Ale wracając do tematu, czyli w tym naszym przypadku mamy dwa ekspandery, pierwszy i drugi. Jeden ma adres 20, drugi ma adres 21. Mamy także wyświetlacz OLED, który także jest na szynie i kwadrat. On ma także swój adres, co potem Wam pokażę. Oraz także mamy możliwość podłączenia dodatkowych czujników temperatury, wilgotności lub czegoś innego, także na zewnętrznej szynie i kwadrat, która nam wychodzi przez ten konektor. I teraz tak, w jaki sposób to skonfigurować? Oczywiście trzeba znać wszystkie adresacje i jakby numery pinów, które są podpięte z procesora do odpowiednio linii danych i linii zegara. Na mojej płytce to zawsze jest napisane to albo przy samym konektorze, albo także bezpośrednio przy danym elemencie. Jak widzicie, tutaj linia SCL, czyli linia zegara, jest podpięta pod pin GIPO 22, a linia SDA, czyli linia danych, jest podpięta pod pin 21. Jeżeli chodzi o adresy wyjść w przypadku ekspanderów, to na przykład wejście pierwsze to jest adres A7, wejście ósme to jest A0, wejście dziewiąte B7, wejście 16 B0 i odpowiednio wyjścia, jak możecie zobaczyć, wyjście pierwsze to jest A7, wyjście ósme to jest A0, no i idziemy odpowiednio dalej.
Czyli każde wyjście jest opisane, każde wejście jest opisane. Wiemy, na jakich pinach jest u nas działa szyna i kwadrat. Jedyne, co musimy zrobić, to przepisać te dane do Supli i skonfigurować to w naszej aplikacji. Tak więc zaczynamy. Kolejnym krokiem jest wejście na stronę GUI Generic Builder, gdzie wybieramy naszą platformę, czyli ESP32, a następnie wszystkie elementy, które nas interesują. Wybieramy nasz expander, wybieramy dodatkowe sensory, których będziemy używać w przyszłości albo teraz. Wejście analogowe, liczniki impulsów, dimmery i klikamy generuj. Następnie czekamy, aż sam się wygeneruje, a następnie przejdziemy przez etap programowania. I tak, pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to jest uruchomienie naszego chipu w trybie programowania. Z reguły jest tak, że programator, który jest tutaj wbudowany, sobie z tym radzi. Czasem najlepiej na początku jest mu włączyć to na sztywno, czyli w moim przypadku klikamy guzik flash i podłączamy wtedy zasilanie. Tak więc mamy już gotowy procesor. Przechodzimy tutaj do komputera, który mam podłączony. No i klikamy zainstaluj. Wybieramy port COM, który został znaleziony. Klikamy połącz i czekamy. Install GUI Generic. Czy chcemy wyczyścić nasze urządzenie? Tak. Czy chcemy wyczyścić bieżącą instalację? Tak. Chcemy, żeby nasza płytka zaczęła od zera. No i widzimy, że zaczęło się programowanie. Płytka teraz jest czyszczona, a następnie będzie programowana. Pierwszą rzeczą, jaką musimy zrobić po zaprogramowaniu płytki, jest ustawienie sieci Wi-Fi. Mamy do wyboru dwie opcje. Możemy wpisać nazwę i hasło już w momencie programowania, albo tak jak ja teraz, później po restarcie płytki, wtedy płytka nam uruchamia tryb lokalnego access pointa, z którym ja się właśnie połączyłem. Następnie wchodzimy do przeglądarki, wpisujemy adres 192.168.4.1 i wpisujemy ustawienia naszej sieci. Po kolei przypisujemy wszystkie dane, czyli nazwę sieci oraz hasło. Przepisujemy adres naszego serwera Supla, to możecie odczytać Supla Cloud oraz także login e-mail użyty do logowania do Supli. Ważna kwestia jest taka, że trzeba także na Supli zezwolić na rejestrację nowych urządzeń. I klikamy zapisz. W tym momencie najlepiej jest płytkę zresetować i już zobaczyć, czy nam się podłączyła ona do naszego już właściwego routera. W tym momencie ja stworzyłem na komórce Access Pointa i widzimy, że mam podłączone jedno urządzenie. I teraz wchodzimy na ten adres 16.132 i widzimy w tym momencie, że nasza płytka jest już podłączona do naszego routera. Czyli tak, mamy ustawione wszystko związane z konfiguracją Wi-Fi. Wchodzimy w ustawienie urządzenia. Zaczynamy od szyny i kwadrat. Wybieramy adresy SDA i SCL. W naszym przypadku to było 21 i 22. Klikamy zapisz. Od razu widzimy, że płytka nam już znalazła adresy. Wykryła dwa ekspandery oraz jeden wyświetlacz, więc odpowiednio klikamy wyświetlacz i klikamy ekspander na załącz i zapisz. Powrót. Wchodzimy w zakładkę przekaźniki. Wybieramy, że chcemy już oczywiście mieć ich 16. Ja tutaj skonfiguruję tylko 3 pierwsze, resztę oczywiście trzeba dopisać później. Czyli wybieramy, że mamy użyty ekspander. Klikamy zapisz. Wybieramy adres pierwszego przekaźnika, to jest 20. Pierwszy przekaźnik jest pod adresem i pod pinem A6, A7, A6, A5, no to przepisujemy je odpowiednio. Oczywiście dalej trzeba wszystkie przepisać. Klikamy zapisz. Czyli już mamy ustawione przekaźniki, mamy ustawione 16 przekaźników. Na ekspanderze pod adresem 20 ustawiłem pierwsze 3 adresy, resztę trzeba później. Jest także możliwość, żeby ustawić, jak mają te przekaźniki działać. Więc wtedy klikamy na adres i widzimy, że moje przekaźniki są załączane stanem wysokim. Jeżeli ktoś ma przekaźniki załączane stanem niskim, no to oczywiście trzeba zmienić zachowanie. Ale tu jest to w porządku, klikamy powrót. Powrót. Przechodzimy do zakładki przyciski i robimy dokładnie to samo. 16. Klikamy zapisz. Rodzaj także expander. Jeszcze raz zapisz. Adres 21. O, teraz weszło. I od początku także lecimy adresy. Ja wpisuję pierwsze 3. Raz, dwa, trzy. Pozostałe trzeba przepisać później. No i klikamy zapisz. W przypadku przycisków także można ustawić ich zachowanie. Ja ustawiam, że to są przyciski monostabilne z reakcją na wciśnięcie. I to wtedy się zmienia zachowanie przycisków dla wszystkich ustawionych poniżej. Można także każdy przycisk z osobna skonfigurować, jednak klikając na adres ustawiamy już globalnie dla wszystkich przycisków. Powrót. Czyli mamy ustawione przekaźniki, mamy ustawione przyciski. Możemy jeszcze ustawić sobie typ konfiguracji. Z reguły to jest przyciskiem GIPO 0. U mnie on także jest nazwany jako przycisk flash. Ja wolę typ konfiguracji 5 sekund, czyli jeżeli przytrzymamy ten guzik przez 5 sekund, to nam płytka wchodzi w tryb lokalnego access pointa. Jeżeli zapomniemy Wi-Fi albo coś się zepsuje, to możemy ją wtedy zresetować do ustawień fabrycznych. Nasza płytka została już skonfigurowana, wszystko zostało podłączone. Oczywiście na naszym cloudzie musimy włączyć możliwość rejestracji nowych urządzeń, ale jak widzicie, Supla bez problemu obsługuje tak skonfigurowaną płytkę. Wszystkie kanały się zmieniają, możemy przełączać, możemy skonfigurować, czy te wejścia mają być monostabilne, bistabilne, czy przekaźniki mają być sterowane stanem wysokim, niskim. No i oczywiście także mamy możliwość podłączenia innych sensorów na tych dodatkowych pinach, co pokażę także w innych odcinkach na temat, jak skonfigurować suple. I to by było na tyle. Hej, cześć!